Dlatego ja uczę język polskiego, dlatego ja mieszkam w tego kraju i lubię tego kraju, będzie na zawsze.
Uczę po polsku, bo ja lubię kraju i chcę tutaj mieć mieszkanie tutaj i mam dzieci tutaj uczyć do szkoły, dlatego chciałam uczyć po polsku i uczyć dla dzieci.
Uczę się po polsku, bo chciałam mieszkam tutaj długo, bo mam stałego pobytu.
Ja chciałabym uczyć się po polsku, bo moja rodzina mieszka w Polsce.
Kocham Polskę. Mieszkam w Warszawie i chcę rozmawiać z Polakiem. Też chcę mieć polskie obywatelstwo.
Aby móc ubiegać się o uznanie za obywatela polskiego, musisz legalnie przebywać w Polsce przez określony czas i wykazać się znajomością języka polskiego. Na przykład przedstawiając świadectwo ukończenia polskiej szkoły w Polsce lub za granicą. Jeżeli nie kończyłeś polskiej szkoły, konieczne jest uzyskanie certyfikatu znajomości języka polskiego na poziomie B1, czyli średnio zaawansowanym. Osoba posługująca się językiem na tym poziomie rozumie znaczenie głównych wątków przekazu zawartego w jasnych, standardowych wypowiedziach, które dotyczą znanych jej spraw i zdarzeń typowych dla pracy, szkoły, czasu wolnego itd. Potrafi radzić sobie z większością sytuacji komunikacyjnych, które mogą się zdarzyć podczas podróży w rejonie, gdzie mówi się danym językiem. Potrafi stworzyć proste, spójne wypowiedzi na tematy, które są jej znane lub które ją interesują. Potrafi opisywać doświadczenia, wydarzenia, marzenia, nadzieje, plany i aspiracje. Egzaminy pozwalające uzyskać ten certyfikat organizuje Państwowa Komisja Poświadczania Znajomości Języka Polskiego jako Obcego. Gdy będziesz gotowy do przystąpienia do egzaminu z języka polskiego, wypełnij formularz zgłoszeniowy na stronie internetowej. Zostaniesz pisemnie poinformowany o miejscu i terminie egzaminu. Egzamin oraz wydanie certyfikatu są płatne. Informacje o aktualnej wysokości opłat znajdują się na stronie internetowej. Egzamin składa się z dwóch części, pisemnej oraz ustnej. Podczas części pisemnej sprawdzana jest Twoja umiejętność rozumienia ze słuchu, rozumienia tekstu pisanego, znajomości gramatyki oraz umiejętności pisania po polsku. Część pisemna trwa 3 godziny i 45 minut.
W części ustnej egzaminu zadaniem zdającego jest wypowiedź ustna w oparciu o różnorodne materiały tekstowe i graficzne. Zdający losuje zestaw, w którym znajdują się dwa lub trzy zadania. Na poziomie B1 do zadań tych należeć może opis sytuacji przedstawionej na fotografii, wypowiedź w formie monologu na zadany temat lub sytuacja komunikacyjna, dialog z inną osobą. Podczas części ustnej będziesz proszony o przygotowanie swojej wypowiedzi. Będziesz mieć na to 5 minut. Twoja wypowiedź będzie oceniana przez dwóch egzaminatorów. Część ustna egzaminu potrwa łącznie około 15 minut. Po zdaniu egzaminu uzyskujesz certyfikat znajomości języka polskiego. Jeśli przebywasz w Polsce legalnie odpowiednio długo i uzyskasz certyfikat znajomości języka polskiego, możesz złożyć wniosek o uznanie Cię za obywatela polskiego. W przygotowaniu do egzaminu mogą Ci pomóc kursy języka polskiego jako obcego, organizowane m.in. przez organizacje pozarządowe. Prawnicy pracujący w organizacjach pozarządowych udzielą Ci także pomocy prawnej.